Hej moi mili, tu Ela z Madery. Słuchajcie, jest taki lazy dzień. Nic nie mam wielkiego do zrobienia. E, trochę się do Was późno odzywam, bo też wstałam bardzo późno. Może zejść mam ochotę, ale nie mam ochoty potem wchodzić. A że dzisiaj jest weekend, to nie ma autokarów, które kursują. Ten o osiemnastej trzydzieści pięć. Więc yy, zdecydowałam się, że po prostu się przejdę po okolicy, żeby chociaż coś zrobić. Rano tutaj wykopałam, widzicie, troszeczkę chciałam pokazać, wykopałam te niektóre e, jeżyny. No, to tyle, co, co miałam Wam do powiedzenia. Teraz idę się przejść z moim synem. I idziemy się przejść po ulicy. Jak będzie coś ciekawego, to Wam pokażę, dobra? No, dobra, idę odkrywać świat. Gdzie poszłam się przejść. Pieski miały troszeczkę, słuchajcie, pogryzły się z innym psem. W sensie stał sobie piesek i Branko co? Zaczął na niego szczekać. On nie lubi innych piesków chyba, tylko swoją koleżankę. Wszystko wyrasta bardzo szybko. I teraz drzewo jest powalone. To jest pień drzewa też trochę wyrwane z korzeni, ale jakieś tam korzonki jeszcze dotykają ziemi. I patrzcie, on po prostu wypuszcza sobie nowe z tego kawałka. Uwierzycie? Jakoś tego nikt specjalnie nie podlewa. Nikt się o tym nie stara. To wiecie, to jest taki, wiecie, opuszczony teren. I drzewko sobie radzi. Teraz przez kilka dni było troszeczkę wilgotniej wieczorem. I one mi się wydaje, że po prostu pobierają tą wodę, zatrzymują i sobie po prostu wyrastają. Także jak widzicie, tutaj natura bardzo szybko, yy, bardzo szybko rośnie. I w ogóle bambusy są tak rozplemione wszędzie. Tutaj mój sąsiad opowiadał, że jego poprzedni sąsiad miał um, za sąsiada osobę, którą sobie posadziła pełno bambusów i te bambusy zakrywały, wiecie, przechodziły przez ogrodzenie, więc yy, trochę ponarzekał do tej merostwa i mu te bambusy wycięli. Ale uwierzcie mi, że tutaj wszystkie drzewa bardzo szybko rosną. Bambusy, tak, tak to topinamber. Te korzenie się bardzo rozcie, pod ziemią się rozszczepiają i potem będzie ciężko to wyplenić. Wyplewić chyba, tak? Wyplewić? Czy wyplemić? Wyplenić? Wyplewić. Idę pozwiedzać okolice. Jakie ludzie mają piękne domy. Branka. Kuku.
<laughs> Patrzcie jak. Bo ja bym nawet nie pomyślała, żeby to wyłożyć. Szkoda marno, zmarnowanie kafelki na, na mur zewnętrzny. To fajne, ale to... To jest, to jest przystanek autobusowy. Stamtąd szliśmy, a tu jest ten mały szapel. To też sobie, że ktoś piękny, piękny domek. Słuchajcie, ja idę sobie eksplorę tutaj. To jest jakaś ruina. O, to było na wodę. Mm. No tak. A, drzwi otwarte, dobra. Jak drzwi otwarte, to czuję się zaproszona. Zobaczmy, jak stare domy wyglądały kiedyś. Mm. Głowa do góry. Patrzcie, tak wyglądały kiedyś stare domy. Małe pomieszczenia, wilgotne. Wiesiu jest cały czas ze mną. Bambusy. To jest taka dobudówka z boku. Z tej strony, zobaczcie. Mhm. Mhm. To jest chyba na kuski. No, ekstra. Idziemy dalej.
Et il y a des tomates.
Teren jest tak wygląda. Struktura e, tej ziemi. Jest taki piaseczek. Kurzy się. To nie jest jakieś super solidne. W ogóle nawet. Tutaj widzicie, robią sobie schody. Serio? Patrzcie, wykopali przy samych schodach. Przy samiutkich schodach wykopali.
Patrzcie. Są taka jeszcze kuska. O, one są zamocowane. Zobaczcie, jakie piękne widoki. I nie mówię tylko o piesku. O, ktoś jest spragniony. Patrzcie, jakie śliczne. Moi drodzy, idę sobie, to idę tą ścieżką i patrzcie, co jest przede mną. Zachwycający widok. I uwierzcie mi, że na żywo to jeszcze lepiej wygląda. Te góry są bardzo bliziutko. Te zbocza, na których ludzie mieszkają. <gasps> Piękny widok. Magnifique. Widzicie, moi drodzy, jaki wyhaczyłam super spot. Tam jest y, już ocean, a tutaj po drugiej stronie góry. Ej, nie, czego można więcej? No Madeira jest po prostu super, tylko trzeba się zgubić. Weszliśmy taką ścieżkę, jest lekko wydeptana, nawet to nie ma betonu. Idziemy, idziemy i wyhaczyliśmy te piękne widoki. Podziwiajcie. I właściwie, że na żywo jest to dużo lepsze niż, niż w kamerze.
Słuchajcie, moi drodzy, tutaj szliśmy sobie dróżką. Pokażę wam tutaj, to szliśmy dróżką. I pani powiedziała, że tam nie ma przejścia. Troszeczkę mówię po francusku. Jak wychodziliśmy, nam zapytała, czy chcemy jabłka. I nam dał tutaj sześć jabłek. A ja mówię, wiesz, mówię po, po, po portugalsku. Ale powiedziała, żebyśmy poczekali. Dała nam jabłka. Potem, słuchajcie, nawet je wzięła, umyła, jak widzicie. Są mokre, umyła je. Powiedziała, że będziemy jeść jabłka. Także będziemy mieli jabłka na drogę powrotną. No, dobra, idziemy tutaj. Na razie. Także my idziemy dalej. No i powiedziała, żeby tutaj sobie przejść wyżej, ale stwierdziliśmy, że stwierdzimy, skręcimy w prawo, bo zawsze są takie barykady czerwone. To zazwyczaj są przejścia, słuchajcie, do jakiegoś innego miejsca. W sensie do jakiejś innej uliczki. Możemy to powiedzieć, że takie chodniki lokalne. Super się dzieje się przyjemnie, troszeczkę słońca, troszeczkę cienia i cyk. Mhm.
Wchodzimy teraz do góry.
Mettre aussi. Le banc.
To jolie maisonnette.
Comment?
Idziemy, idziemy i co, kto się tutaj chowa? Kto tu się chowa? Kto tu się chowa? Hmm. No już czekałeś na panią? Jaka fajna krówka. To się chowała w tych gąszczach. A my tam idziemy. Moi drodzy, to idziemy z moim synem. Nie wezmę, tylko chciałam wam pokazać, jakie duże awokado. O, lolololo. Patrzcie, jakie duże awokado. Jest ogromne. Jak jajko tego. Strusia. Pewnie ktoś zostawił sąsiadom, żeby się podzielić. Duże awokado. Już jest czas na awokado? Ale to było ogromne po prostu. My już wracamy po naszej przechadzce. Była bardzo urokliwa. No. Ludzie mają takie małe, słuchajcie, pokażę. Patrzcie, takie małe e, ogródki sobie robią. Patrzcie, jakie mini kaktusiki.
Ja nie chciał do mnie przyjść, to ja go wzięłam do siebie. O bebe. Oj. Oj. Czy ty kasz? Nie chciał przy, wczoraj. Nie chciał przejść się cały dzień do domu. No też nie miał wyjścia. <laughs> Ciężki, ciężki, ciężki jesteś. Mm. Ololo. Ololo, Bronco. Uj. Uj. Ça va, Bronco? Hmm? <laughs> No, niech sobie siedzi tutaj. Ale c'est bon, Bronco. Udało mu się zmusić pieska, żeby <laughs> z nami trochę został. Teraz z nami będzie siedział na balkonie, a przygotowałam sobie taką, taki powiedzmy podwieczorek. Także to jest moja część, moje ulubione babeczki z herbatką. Sobie mój syn wziął wodę i trochę chipsów. A pieski, żeby nie było, że nas nie lubią, to patrzcie, tu sobie siedzą. Tak, kochanie. Obydwa. No. A my idziemy się relaksować przy tym pięknym widoku. Smacznego!